Wojtek się już przyzwyczaja do tego, że w tych dwóch ostatnich meczach zagra Marc-André Ter Stegen. No też ma propozycję na stole dwuletniej umowy i będzie podejmował decyzję, a w zasadzie będą podejmować decyzję z żoną Mariną, bo no, wczoraj też jakby w tym wywiadzie wydaje mi się, że taki fajny, ciekawy i dojrzały przekaz. To znaczy on powiedział, ja się muszę przede wszystkim zastanowić. Po pierwsze, czy chcę przyjeżdżać na trening, a nie na pole golfowe. Po drugie, czy moja rodzina woli mieszkać w słońcu Marbei, czy w słońcu Barcelony? I po trzecie, co jest najistotniejsze w tej całej zabawie, czy po tej jednak fenomenalnej historii, bo to jest fenomenalna historia, ten powrót z emerytury i założenie potrójnej korony i półfinał Champions League, czy to skończyć i odejść no, praktycznie spełnionym i gdzieś tam uśmiechając się pod nosem, że doświadczyłem czegoś kosmicznego w ostatnich miesiącach w swoim życiu, czy jednak przedłużyć tę umowę z taką świadomością, że jestem zasłużoną już dla tego klubu klasową, ale jednak dwójką, bo mam nadzieję, bo jednak tutaj moim zdaniem no, poszedł jakiś taki jasny przekaz, że będzie chciał Flick wrócić do Ter Stegena w następnym sezonie jako numer jeden. Pewnie by to oznaczało Puchar Króla dla Wojtka, może niektóre mecze La Liga, może niektóre mecze fazy ligowej Champions League. No natomiast no, w głowie on sam sobie musi ułożyć i odpowiedzieć na pytanie, czy jestem gotowy na to, żeby w następnym sezonie i jeszcze następnym nie grać w tych najważniejszych meczach.